Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to odcinek o sprzątaniu mojej kolekcji perfum. Wiem, że te odcinki są przez Was lubiane, ale ostatnio było ich na kanale bardzo mało, bo moja kolekcja perfum jest coraz mniejsza. Aktualnie po dzisiejszym sprzątaniu będzie to około 40 flaszeczek perfum i mam już w kolekcji tylko perfumy, które bardzo lubię. Mimo to znalazły się takie, które chciałabym posłać do lepszych domów. Jesteście ciekawi jakie? Jeżeli tak, to zapraszam Was do oglądania dalej. Tak jak wspominałam, nie mam już w kolekcji perfum, które mi się nie podobają. Jedyne perfumy, które myślę, że mogłabym puścić dalej w świat, to perfumy, których nie używam. Mam taką zasadę, że jeżeli czegoś nie używam, to jest mi to niepotrzebne. Nie zbieram perfum dla samego wyglądu albo żeby stały na półce. Żal mi takich perfum, które po prostu stoją nieużywane, bo myślę, że ktoś inny miałby z nich lepszy użytek niż ja. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo tylko 4 perfumy zostaną w nim przedstawione, no bo większość perfum jednak używam, ale jednak znalazły się 4, których używam mniej albo właściwie wcale. Pierwszy zapach to będzie <laughs> pewnie zaskoczenie, ale zorientowałam się, że używam tego zapachu tylko tak naprawdę raz w roku, w okolicach świąt Bożego Narodzenia. I używanie zapachu raz w roku to zbyt mało, żeby zostawić zapach w mojej kolekcji. Dior Poison, wersja klasyczna. Oddałam już do lepszego domu Poison, Pure Poison, czyli tą wersję białą i wiem, że jest namiętnie użytkowana. I tą też poślę do jakiegoś bardziej przychylnego właściciela albo właścicielki, kto będzie się tymi perfumami zachwycał i użytkował je na co dzień. To są perfumy piękne i nawet jak ostatnio wąchałam je, żeby sprawdzić, czy na pewno chcę jednak puścić je w świat, to miałam chwilę zawahania, bo to są perfumy naprawdę ładne i mimo tych wszystkich reformulacji dalej są to perfumy, które mi się podobają, ale no właśnie nie używam ich, używam ich raz w roku, a przez resztę roku po prostu sobie leżą. Poza tym tutaj bardzo mocno w tych perfumach wybija się na mojej skórze tuberoza. Tuberoza to nie jest nuta, po którą sięgam, chyba że tuberoza jest bardzo współczesna, wsparta o jakieś dodatkowe białe kwiaty albo jakieś inne nuty, które równoważą tę tuberozę, najlepiej nuty mocne. A tutaj tuberoza jest przez większą część trwania tego zapachu bardzo mocnym i jednonutowym zapachem. Potem dochodzą do tej tuberozy różne inne nuty, ale jednak jest ona tutaj mocna i wyczuwalna. Dlatego właśnie z tych głównie dwóch powodów Postanowiłam, że czas posłać te perfumy dalej, choć ciężko się mi z nimi rozstawać, no ale bez sensu, żeby stały mi na półce i się kurzyły. Drugi zapach, który poślę w świat, to zapach od marki L'Erbolario Absinthium, czyli ten zapach, który mam w wersji takiej travel, małej, 10 chyba mililitrowej, nie, 15 mililitrowej. Większość tego zapachu już zużyłam i chcę posłać w świat tę końcóweczkę, a dokładnie ten zapach chciałabym oddać mojej mamie, bo wiem, że to jest zapach, który może się jej spodobać, a ja już planuję sobie kupić całą buteleczkę tego cuda. Ten zapach kupiłam w zeszłym roku w Rzymie przy okazji wycieczki z moją przyjaciółką i w tym roku też razem z moją przyjaciółką jedziemy do Rzymu, już zabukowaliśmy i bilety, i nocleg i właśnie w Rzymie planuję zakupić całe opakowanie tego zapachu. Więc dlatego ono opuszcza moją kolekcję, żeby do niej wrócić jako pełnowymiarowy flakonik. Dalej podtrzymuję, że jest to super zapach, taki bardzo łagodny, sympatyczny, piżmowy, trochę pudrowy, bardzo lekki, odpowiedni zdecydowanie do pracy, właściwie odpowiedni na każdą sytuację. Nie wiem, czy są osoby, które uznają ten zapach za tragicznie zły albo taki totalnie nienoszalny. Taki zapach bardzo bezpieczny i jeżeli chodzi o markę L'Erbolario, to bardzo serdecznie Wam polecam jego testy, bo jest to zapach, o którym się nie mówi albo mówi się bardzo mało, a uważam, że zapach zasługuje na więcej uwagi. Wraz z nadejściem wiosny zmieniam swoją garderobę perfumową i przerzucam się z cięższych, słodkich zapachów, które nosiłam przez jesień i zimę, na coś lżejszego, może kwiatowego, może takiego wesołego, coś, co będzie odpowiednie na czas wiosenny. Zwykle wiosną, a zwłaszcza wiosną do pracy, nosiłam zapach Estée Lauder Pleasures. I to jest ten zapach, który też odchodzi z mojej kolekcji. Dlaczego? Pomyślałam sobie, że już przerzucę się na zapachy wiosenne, bo i aura jest sprzyjająca. Widzicie, tutaj za oknem świeci słońce, jest ciepło, jest sympatycznie. Nie mam dużo takich perfum, które nadają się stricte na wiosnę i są takie radosne i kwiatowe, bo to nie jest też typ zapachu, który najbardziej lubię. Mam takie zapachy dwa, może trzy, maksymalnie cztery, które na taką porę roku są perfekcyjne. I jednym z nich jest właśnie Pleasures od Estée Lauder. Ale nie nosiłam go ani razu w ciągu tego ubiegłego tygodnia. Nosiłam inne perfumy, głównie Bez i Agrest od Alana Balewskiego, który wybrzmiewa absolutnie spektakularnie. A jeżeli chodzi o zapach Estée Lauder, widziałam go na półeczce i cały czas go pomijałam.
Więc to dla mnie znak, że tego zapachu raczej nie będę już mocno nosić, bez sensu, żeby się u mnie stał i kurzył. Kolejny zapach, który może znaleźć lepszy dom niż mój. I ostatni zapach, któremu chcę znaleźć lepszy dom, to Perfumer's Workshop Tea Rose, czyli ta taka lekko retro róża z cytrusami. Ten zapach jest piękny, ale mam zapach odrobinę podobny do tego, czyli Love od Choparda. I częściej jednak sięgam po Love niż po Perfumer's Workshop. To są też perfumy specyficzne, takie trochę retro i wiem, że nikt u mnie w mojej rodzinie takich perfum nie nosi. Zarówno moja mama, jak i siostra, jak i ciocie to są kobiety, które noszą raczej perfumy współczesne i wiem, że nikomu te perfumy radości nie sprawią, a uważam, że to są fajne perfumy, które chciałabym, żeby się nosiły. Więc jeżeli chcielibyście ode mnie kupić ten zapach, to jak najbardziej <laughs> można. Cena to 30 zł. Te perfumy można kupić w Polsce chyba oficjalnie tylko przez Notino, ale tam cena, taka klasyczna cena to jest 60 zł, więc swoje puszczę za 30 razem z przesyłką paczkomatem, bo ostatnio paczkomat strasznie podrożał, więc też podnoszę troszeczkę cenę. No ale za 30 zł puszczę w świat. Mam do nich kartonik, ubytek jest minimalny, no bo odkąd kupiłam sobie Love od Choparda, ten Love mi się bardziej podoba niż Perfumer's Workshop Tea Rose. No i znów, skoro nie noszę, to bez sensu trzymać te perfumy u siebie. No i to tyle. Nie mam więcej żadnych innych perfum, które chciałabym posłać do lepszych domów. Kiedy sprawdzałam, które perfumy już nie są dla mnie i które należy oddać, to przewąchałam wszystkie perfumy i wszystkie, które mam w swojej kolekcji, nosiłam po kolei na skórze. I wszystkie, które mam, które mi zostały, kiedy zaciągam się tymi perfumami z korka albo ze skóry, to mam takie, jaka jestem wspaniała, jak ja świetnie dobieram perfumy, to są tak perfekcyjne perfumy, nie ma lepszych. I jeżeli reakcja moja na konkretne perfumy była właśnie taka, to są najlepsze perfumy świata, nie ma lepszych, no to to znaczyło dla mnie, że te perfumy ze mną zostają. Przy tych perfumach, które pokazałam, to znaczy 3 z 4, było tak, że dobre perfumy, ale nie miałam takiego, wiecie, rozbłysku endorfin w mózgu, że to są najlepsze perfumy świata. No więc znów Pora, żeby ktoś inny się nimi cieszył. To tyle na dziś. Dajcie mi jeszcze znać na dole w komentarzu, czy u Was jakieś wiosenne porządki perfum się uskuteczniły, czy raczej przybyło coś do Waszej kolekcji, raczej niż ubyło. Napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. Do zobaczenia i już mam nadzieję, że w piątek, bo w ostatnim tygodniu film zajął mi tak dużo czasu, to znaczy jego montaż i obróbka, że udało mi się go wrzucić dopiero w sobotę. Więc mam nadzieję, że kolejny już pojawi się w następny piątek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!